Postanowiłem skleić jedyną i najsłuszniejszą listę najlepszych gier tego roku. Co otrzymamy, gdy pozbędziemy się wszystkich NPC ze Stalkera i damy mu samochód, co by skrócić mozolne podróże przez zonę? Pacific Drive umieszcza nas w zakazanej strefie pełnej anomalii, w której mamy swój osobisty artefakt w postaci rozpadającego się gruchota. Gra jest survivalem, choć różni się od typowych przedstawicieli tego gatunku tym, że zamiast szukać jagódek i patyków, szukamy zapasowych opon i radioaktywnego paliwa. Będąc już na mapie, używamy najróżniejszych gadżetów, by osiągnąć cele fabularne, załadować nasz gruchot materiałami i zadbać o to, żeby się nie rozpadł. Po pewnym czasie usłyszymy alarm i jak w Battle Royale'u z każdej strony zacznie nadciągać burza anomalii. Wtedy to wciskamy pedał gazu i nie zważając na to, czy jedziemy drogą, czy przez krzaki, pędzimy na złamanie karku w kierunku wielkiego słupa światła, który obiecuje nam bezpieczeństwo. Do tego wszystkiego w radiu naszego samochodu cały czas leci soundtrack złożony z największych bangerów, jakie słyszałem w grach. Koncepcja jest bardzo unikatowa i mimo że jest tam trochę grindu, to bardzo ciężko będzie nam znaleźć podobnie dobrze połączone elementy składowe, które jednocześnie tak dobrze oddają uczucia towarzyszące długiej trasie przy dźwiękach trzeszczącego radia, czy panice, gdy jedziemy na złamany kark i uderzamy głową o poddasze samochodu.